Na kruche ciasto potrzebuję około dwie i pół szklanki mąki, szczyptę soli, taką solidną, pół szklanki drobniutkiego cukru, odrobinę olejku, ja daję pomarańczowy, i około stu pięćdziesięciu gram masła. Jeszcze zanim wkroję resztę tłuszczu, nie przemieszałam tej, tej soli z mąką, a należało to zrobić. No nic, lepiej późno niż wcale. No i jeszcze zasadniczy składnik. Trzy żółtka, jedno białko, czyli jedno jajo, dwa żółtka. I teraz już zostało wyrabianie. Staramy się wyrabiać kruche ciasto jak najkrócej, przerabiając mąką. Najlepiej oczywiście to robić ręcznie. Ciasto do folii na pół godziny do lodówki. Do nadzienia do naszych pierożków potrzebuję około trzystu gram sera. Tutaj jest trzysta dwadzieścia. To są takie paczki twarogu. Ja y, nie chciałam tracić czasu na rozkładanie maszyny, więc po prostu przy pomocy takiego tłuczka bardzo dobrze można rozmiażdżyć ser. Ponieważ to jest nadzienie do pierożków, nie, nie staramy się, żeby ten ser był taki bardzo gładziutki. Nie musi być. Zresztą takim sprzętem zrobicie to dosłownie w minutkę. To jest uniwersalny sprzęt, naprawdę przydaje się do wszystkiego, nie tylko do ziemniaczków. Dodaję do tego dwa żółtka.
Białek nie dodaję, jak najmniej rozwadniam, rozrzedzam konsystencję. Oprócz tego dodaję łyżkę mąki krupczatki. Ewentualnie można dodać łyżkę kaszy manny lub mąki ziemniaczanej. Oprócz tego będziemy dodawać cukier puder. Ja zawsze sobie świeżo mielę w młynku. Jeszcze go ciut domielę. Soli już wystarczy kilka ruchów młynkiem i mamy gotowy, bez dodatków jakichś dziwnych, cukier puder. Najpierw wymieszam tą masę. Można dodać najlepiej olejku migdałowego do sera, bo najlepiej się komponuje, ale również dobrze może być pomarańczowy. Ja jeszcze do tego nadzienia będę dodawała w trakcie robienia pierożków odrobinę jagód ze słoiczka i z przetworów po prostu domowych. Można to robić robotem, ale naprawdę nie potrzeba. Teraz spróbuję. Należy dodać jeszcze ciut cukru. Lepiej nie przesadzić, dodawać partiami, żeby ta masa nie była za bardzo słodka. Ciasto się już wyleżało w lodówce. Teraz jeszcze go krótko przerobię. Dzielę na mniejsze porcje. Troszeczkę podsypuję mąką również wałek kieliszkiem. Wycinam kółeczka. No. Zbieram te części z powrotem. W międzyczasie wykładamy formę papierem. Wcześniej przygotowałam farsz serowy. Oprócz tego dżem własnej roboty z jagód. Będę wypełniała pierożki odrobiną sera.
i masy z jagód. W niedużych ilościach. W Ameryce Południowej na takie pierożki na słodko z ciasta kruchego mówi się empanady. Bardzo popularne tam są empanady na przykład w Meksyku z czekoladą i z orzechami. Można posłużyć się widelcem. Lubię dodawać kwaskowe smaki do wypieków, bo po prostu wiem, że takie połączenia są bardzo smaczne. W międzyczasie nastawiamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Rozbijamy troszeczkę białka z odrobiną cukru. Smaruję pierożki. Wstawiam do piekarnika. Tak jak mówiłam, sto osiemdziesiąt stopni, będą się piekły około dwu-, maksymalnie dwudziestu minut, ale trzeba kontrolować.